<laughs> Ale idzie! O, kurwa. A nie, nie porwij pan wędki! Gdzie? Witajcie serdecznie, jestem już ponownie nad wodą. Tym razem jestem na innym stanowisku, na tej samej wodzie. Moje stanowisko jest po drugiej stronie jeziora. Nie wiem, czy akurat zauważycie. Poprzednio siedzieliśmy w tamtym miejscu, aż po drugiej stronie jeziora. Teraz jestem tutaj w tym miejscu. Jestem rozstawiony, jak zauważycie, pod drzewami, tak więc nie mam możliwości wyrzucenia normalnie wędek. W tym przypadku spisze się idealnie łódka zanętowa, którą mam ze sobą. Tak więc nie przedłużając, biorę się do roboty. Tak więc ja Was osobiście zapraszam Was do oglądania. Mamy kolejny dzień, przez noc nic totalnie się nie działo. Myślałem, że w nocy jakoś rybę uda mi się złapać, ale no niestety nic totalnie się nie działo. Akurat fala była od strony wioski i tutaj z doświadczenia wiem, że jak jest fala od strony właśnie wioski, to przeważnie nic na wodzie się nie dzieje, bynajmniej ryby nie żerują. Dzisiaj się odwróciła sytuacja. Wiatr jest właśnie z drugiej strony i proszę bardzo, kilka minut po przewiezieniu zestawów, bo stwierdziłem, że jednak przewiozę zestawy. Proszę bardzo, jaki piękny klusek. Nieduży, ale mocno nabity. Ma swoją wagę, uwierzcie mi. Ile waży, nie mam pojęcia. Niedługo włączam wagę i zważymy go.
Pa, pa. Przyprowadź następną rybkę, troszeczkę większą. No i jest. Następny karpik. Fakt faktem nieduży w porównaniu do poprzednich. No, miał trochę mocy na samym początku, a potem już powolutku, powolutku do brzegu leciał. Troszeczkę mi odbił w prawo, ale bez problemu się dało go radę wyciągnąć. No tak na moje oko pięć sześć kilo ma. Zaraz zobaczycie na przybitkach e, z wagi, ile waga pokazała. No tutaj worek będzie miał około kilograma do odjęcia. Tak więc e, fajnie, że ryby już powoli zaczynają współpracować. No liczę oczywiście na te większe, nie na te mniejsze. No ale może zaraz się doczekam jeszcze dzisiaj jakiejś większej rybki. Także no, nic innego nie zostało, nie męczymy tej rybki, już ją zaraz wypuszczamy. Pa, pa. Przyprowadź następną, dużo większą rybkę od siebie.
Strasznie mocno wieje. Uhuhu. No i cały czas podtrzymuję swoje, swoje zdanie. Monsterowe łódeczki są na tyle fajne. Wszystko w jednym pilociku. Autopilot, echosonda, G P S. Punkt zaznaczony. I właśnie już sobie łódeczka płynie do zaznaczonego punktu. Ja tylko muszę żyłkę trochę naciągnąć, bo tutaj wiatr takiego babola mi teraz zrobił. No, daję sobie radę, kurczę. No i mamy dzień trzeci mojej zasiadki. Po wczorajszym wiecznym dniu dzisiaj troszeczkę uspokojenia przyszło. Jest troszeczkę mniejszy ten wiatr. Wczoraj naprawdę dał się we znaki. Wiało aż do samej nocy. Przez prawie całą noc też tak mocno wiało jak w ciągu dnia. Ale za to nic się nie działo, o dziwo. Jeżeli chodzi o brania, ale dzisiaj nad ranem, a mamy godzinę szósta, po szóstej już jest. Proszę bardzo, jaki piękny karpik nas odwiedził. No gdzieś tak na moje oko około siedem, sześć, siedem kilo. Ale piękny. Dał troszeczkę popalić tutaj przy brzegu. Siły widać, że ryby mają. Także nie męczymy go. Szybciutko wypuszczamy go do wody. Niech płynie dalej. Może jakąś większą rybkę nam przyprowadzi.
Dobra, już strzałówka się pokazuje. Tak więc... O, znowu kurwa taki strzał. Aha. Aha. Ej, stój! <laughs> Ogonem bije czy czym? Nie chcę wyjść. Aha. Aha. I chuj. <laughs> Ale idzie! O, kurwa. A nie, nie porwij pan męki! Nie. No już, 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 już. Kurwa, nie zerwać. Jest! Uff. No i jest, cel osiągnięty. Wyjazd, długa walka. I tak jak zobaczycie na przebitkach, szesnaście trzysta z workiem, czyli kilogram po odjęciu worka i mamy pięknego, ponad piętnastokilowego karpia. To, co sobie cel obierałem, cel sobie obrałem piętnastokilowego karpia złowić teraz na zasiadce. Proszę bardzo. Piękny. Ale dałeś mi dużo radości teraz. Wow, ale miał siłę. Nie chciał wyjść. <laughs> Się przykleił do dna i po dnie strasznie mocno buszował. Ale jest, udało się w końcu. Tak więc nie męczę go. Dziękuję Ci bardzo za tę piękną walkę. I wypuszczamy go do wody. Jest! Pięknie. Pa, pa. Zaproś swoich kolegów i koleżanki. Niech przypłyną o takiej samej wadze. Albo i większe.
No i minęła ostatnia doba, właśnie kończę zasiadkę, jestem w trakcie składania się. Jak wcześniej zauważyliście, na chwilę dołączył do mnie Bartek na jedną dobę, z czego udało mu się złapać jedną tak naprawdę rybę, miał dwa brania. Jedna ryba niestety przy podbieraku jemu uciekła. No to takie są uroki karpiarstwa, każdy ma równe szanse akurat w tym sporcie. Także ja już właśnie się składam. Ja uważam swoją zasiadkę za bardzo udaną. Sporo ryb udało mi się złapać. Większych, mniejszych, najbardziej jestem zadowolony z tej piętnastki. Bo taki w sumie obrałem na samym początku cel, żeby właśnie przynajmniej chociaż jedno to powyżej piętnastu kilo rybę złapać. Także ja swój cel uważam za osiągnięty, zasiadka udana. Składam się pomału i jadę do domu, do rodziny. A Wam dziękuję za uwagę. Zostawcie subika, łapkę w górę, jak Wam się film się podobał. I do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.